Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk. A dzisiaj sobie zagramy w uderzenie. W uderzenie sobie zagramy na Tatooine. Jest 2 na 3. Wcześniej było 1 na 3. Tak. Także rozpoczynamy. <laughs> Dobra. 3, 2, 1. Lecimy.
Wezwali nas na obławę w Mos Eisley, ale rebeliantom się to nie podoba.
Wszyscy wzięli Asulta.
Biorą na cel nasze składy broni. Nie pozwólcie na ich detonację!
Zwykłego.
Ja się tym zajmę.
Ja się tym zajmę. A co oni?
Nieważne, co to za plan! Nie uda się!
Aha. Serio? Aha, okej. Aha, i to by było na tyle chyba. Ale chrzęszczy. Jak chrząszcz. No na razie nie ma żadnych gości. Nie zrespili się, czy co? Okej.
Odsunąć się!
I tak to wygląda, kurczę, niestety.
Z powrotem, już! Wracać do walki! Wracaj z powrotem! Nieważne, co to za plan! Nie uda się!
Rozpoczynam przeczesanie i eliminację. Przegrupować się! Nowe rozkazy!
Przegrupować się. Na razie nie, że...
Zaraz się odezwę, jak będzie trzeba. Na razie. Okej. I to by było na tyle chyba. Wiecie co, ludzie, chyba... No nie wiem, no kurczę co. Jazda, jazda, jazda! Okej, ktoś chyba przyszedł.
Rozbroić ładunki przy celu Alfa!
Dobra. Już uzbroili? Kto tam uzbroił? Aha! Że... Nie wiem, ten blaster jest czasem taki niecelny, mi się wydaje. <clears throat>
Poszedł granat!
Z powrotem, już!
Dobra, udało mi się gościa.
Taktyka szturmowa.
Aha! Dlaczego tak mówił cholera? <laughs>
Dokąd się wybierasz?
Muszę wrócić!
Sprawdźcie swoje współrzędne!
Okej. <laughs> Hahaha. Padł. Padł jak głupi. Okej. Coraz więcej ludzi przyszło.
Wróć do sektora!
O.
Poszedł granat!
Wróć do sektora. Wróć do sektora. Będzie... Kurczę, no nie wiem, no gdzie oni się mogą podziewać? Gdzieś się tam, kurczę, kamuflują. Ej, no...
Mhm. To fajnie.
Ładunki gotowe!
Dobra. Okej. Jak na razie to lipa. Szczerze mówiąc.
Wszyscy za mną, wchodzę!
Straszna lipa, proszę państwa.
Rzucam granat!
Dokąd się wybiera?
Okej.
Działko strażnicze rebeliantów!
Okej. Oj, zdążę wrócić? Kurczę. Dobra. A, myślałem, że będę miał... Rakietowego by się przydało bardziej niż... A, dobra. Nie ma to. Biorę co jest. A kurczę, troszkę długo chyba to będzie. O, 8 minut już.
Ej! Uwaga na rebeliantów!
Nie wiem, czy mi się to opłaci. W ogóle. Na razie bida jest. Dobra. Kurde. Ale oni szybko się... I hedzik. Piękny hedzik. Hedzior. Jak homar chrzęszczy. Chrząszczy. Kurczę. Ani widu, ani słychu. Tylko jeden... Jeden gościu tylko. Okej. <laughs> No nie, no i mnie... Pam, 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 pam.
Aha, ale dostaje, cały czas dostaje obciery ten typ. No i tak to jest właśnie w uderzeniu grać. No po prostu nawet nie wiem, czy się opłaca w ogóle ten odcinek dawać. Bo to jest Resident Sleeper. Straszny sleeper. Ta, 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 ta. Kurde. <laughs> No, jak się ma plecaczek rakietowy, to się można fruwać. Okej, czyli...
Dalej, poszukamy rebeliantów!
Okej. Dostaliśmy... O, o, o. Aha, <laughs> okej.
Rzucam granat!
Ale jest OP, Imperium jest OP.
Przegrupować się! Nowe rozkazy!
Wow! O! Wow, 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 wow. Także spokojnie, spokojnie. Tam się proszę nie przejmować.
Przegrywają! Spodziewajcie się zajadłych ataków!
<laughs> Okej. Troszkę się wycofamy. No i coraz więcej przybyło typa. Już się coś zaczęło dziać więcej. Okej. Pięknie. Coś się zaczęło dziać więcej.
Wrogowie przy Alfie! Wykryto bombę!
Nawet potrafią przejąć pięknie. Pięknie, proszę państwa. Dobra. Tu mamy kolejnego typa.
Okej, i mamy <laughs> kolejnego killa. Mamy 26 eliminacji. No nawet to w sumie dobrze może współgrać. Chociaż ja wolę rakietowego kola. Jak za mało punktów. Tak jest idealnie punktów. A dobra, weźmiemy tego. Weźmiemy tego, bo już nawet więcej jest tamtych. Więcej typów. Więcej typów już się pojawiło. Oni już tam przychodzą do ofensywy. Bardzo szybko. Atakują. Atakują niemiłosiernie. Poczekam aż... O nie, poczekam. Aż się zregeneruje mój ten... Ale się nie zregenerowało, niestety. Bo zaczął mi gaz, kurde, wychodzić. Oj, oj, oj. Zaczynamy przegrywać, proszę państwa. Coś się nie zdarza na co dzień. Ale mam nadzieję, że zdążę rzucić.
Przy Alfie się włącza. Końcowe odliczanie.
Ajajaj. Nie zdążyłem. Mam nadzieję, że uda mi się tutaj. Dobra. I teraz chronić tylko pozostaje. Trzeba uważać, trzeba uważać. Tak jest, trzeba uważać. Dobra. W łeb udało się walnąć typa. Chyba stamtąd będą wchodzić. Niepotrzebnie, żebym rzucił. Ojajaj. Ale tutaj nas chcą zaorać. Nie podoba mi się to, nie podoba. Musimy bardzo szybko tam biegnąć. Bo jest... O, oczywiście nikt nie pilnuje.
Podłożone ładunki!
Kurde. Dobra, udało się.
Okej. Wow, udało mi się. Udało mi się dwóch ogarnąć. Bardzo ładnie mi się to udało. I zyskać trochę czasu dla moich pobratymców. Dlaczego? Dobra. Dobra. Tam im rzucimy granacik. I pięknie, tak jest szpica. Podłoga 4. <laughs> Pozdrawiam. <laughs> Chyba to... Albo bym wskoczył na górę. Ale nie umiem wskoczyć na tą górę. Może z tej strony uda mi się. Oj, chyba mi się nie uda tym. Tą postacią mi się nie uda. Uwaga! Dobra. Ciśniemy ich. Nie pozwalamy im.
Nie mają czasu ani siły ognia, żeby nas pokonać.
Oni mogą nas podejść z dwóch stron. My na to nie pozwolimy. Tutaj jest kolejny typ. Jeszcze czterech trzeba wyeliminować. <laughs> Gościu sam sobie walnął. Niestety hitbox mu zostawił. I miałem... Kurczę. Oj, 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 uciekaj, uciekaj, uciekaj. Okej. Załatwiony. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden trzeba. Łuki. O nie, nie!
Saperzy do bety, już!
No nie! No co za typy, nie Szybko, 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 szybko. Dlaczego mój teammate stoi i tylko się patrzy? Super. Super teammateci. Dobra, udało się. Oj. O nie, tutaj za bardzo, oj, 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 pilnują. Ajajajajaj, szybko, szybko, szybko. Jest bardzo niebezpiecznie.
Kamuflaż pancerza podłączony.
Oj, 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 szybko. Dobra, idę z tej strony, może się uda. Tarcza ochronna.
Odliczanie końcowe ładunków przy celu beta.
Rozbroiłem. Udało się, proszę państwa.
Odliczam do zera!
O! Ała, ajajaj, szybko, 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 szybko. Proszę państwa, jest bardzo nieznośnie.
Kamuflaż pancerza.
Uodporniająca Dobra, udało się rozbroić.
Drużyna odbiła cel beta.
Tylko moi teammates muszą zadziałać. Bo nie dam rady nie dam rady sam. Muszą wszyscy wjechać. Muszą wszyscy wjechać na pełnej. Oj, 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 po co ja to użyłem? O, udało się.
Bomba rozbrojona. Beta bezpieczna.
Stepujący tata. Dobra. Dobra, chyba może się to udać. Dobra. Jest, udało się.
Rebelianci się wycofują.
GG.
Zrobiliśmy, co do nas należy.
Wygrana, proszę państwa.
Opuśćmy tę pustynię.
47 eliminacji. 10 zgonów. Elegancko, proszę państwa. 12 asyst. Także GG. Także jesteśmy na pierwszym miejscu elegancko, także udało się. Także dziękuję państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. LOLO 320.